Dowiadujemy się coraz ciekawszych informacji o bezradności polskiej prokuratury. Tak, tej samej prokuratury, która potrafi o 6 rano wyciągnąć z łóżka staruszkę, dlatego że napisała parę brzydkich słów pod adresem Jerzego Owsiaka. Tej samej prokuratury, która potrafi mrozić majątki polityków opozycji, ale nie potrafi doprowadzić przed sąd, nie potrafi zastosować środków zabezpieczających wobec ludzi ewidentnie związanych z rosyjską dywersją. Jak doniósł Onet, w ABW zapanowało ogromne oburzenie po decyzji prokuratury Waldemara Żurka. Otóż prokuratura pana ministra Żurka stwierdziła, że Ukrainiec, który podwoził osoby podejrzane o dywersję na polskiej kolei, po prostu robił to z dobrego serca. Nie ma żadnego dowodu, że brał udział w jakimś spisku, że był rosyjskim agentem. I wobec tego prokuratura nawet nie wystąpiła do sądu o zastosowanie wobec tego osobnika jakichkolwiek środków zabezpieczających. Owszem, jest zasada in dubio pro reo. W razie wątpliwości rozstrzygać na korzyść podejrzanego. Tylko ta zasada jest stosowana bardzo wybiórczo, podobnie jak bardzo wybiórczo stosują sądy swoją łaskawość, głównie właśnie w stosunku do osób mających związki z rosyjską dywersją. Państwo z dykty, a sądy z błota, jeśli nie z czegoś mocniejszego, co swoją konsystencją to błoto przypomina.